Cześć, z tej strony Archie, witam was w kolejnym odcinku z Not So Berry. W dzisiejszym odcinku czeka nas poród Eriki i słuchajcie, urodziny Rossa i Filipa. Także mam wrażenie, że znowu będzie się dużo działo. Mam już, słuchajcie, przygotowane imiona dla dziecka, także zobaczymy, jaka będzie płeć. I słuchajcie, nie mogę się już doczekać, także w sumie możemy zaczynać. No więc słuchajcie, aktualnie Filip robi śniadanie, postanowił, że zrobi sałatkę owocową, także zobaczymy, co mu tam wyjdzie. I jest godzina 7:30. Z tego co wiem, Erika chyba jeszcze śpi. Tak, Erika śpi, chociaż chyba już tak, ona zaraz będzie wstawać pewnie. Ross już wstał, przed chwilą też spał i jest smutny i jest głodny, ale to już mu damy jedzonko, także nie ma co. I słuchajcie, dzisiaj pójdziemy z Filipem do pracy, zobaczymy, jakie są nowe zadania, co tam on ma zrobić. Pewnie będziemy robić jakieś wynalazki. I słuchajcie, zastanawiam się, kiedy będzie Erika rodziła, bo jest siódma, ósma prawie, a ona ma trzeci trymestr od ostatniego odcinka w sumie. I wolałbym, żeby ona urodziła teraz, w sensie, żeby zaczęła rodzić już, żebyśmy potem poszli z Filipem do pracy. Ale jeżeli tak się nie stanie, to zastanawiam mnie w ogóle, co się stanie, jeżeli, wiecie, ja będę w pracy z Filipem, a ona zacznie rodzić. Czy to jest w ogóle możliwe, nie? Dlatego no zobaczymy. Filip, weź to posprzątaj, to włożymy do lodówki. Dziecko je, dziecko jest w trakcie, dobra. Erika, czemu ty jeszcze śpisz, skoro tu masz pełny pasek? Wstawaj, chodź tutaj sobie skorzystaj i też sobie weźmiesz resztki. Także słuchajcie, co jeszcze na dzisiaj? Na dzisiaj, słuchajcie, przyszły nam rachunki. Także nie mamy nawet pieniędzy, żeby je zapłacić. 3000 potrzebujemy, więc ja myślę, że zatrzymię na chwilkę, póki ty i tak nic nie robisz. Zobaczmy, czy tutaj są jakieś roślinki. Tak, są roślinki, więc zbierz cały plon szybko, Filip, bo na 10 mamy chyba do pracy, z tego co pamiętam. Tak, na 10 mamy do pracy. Także sobie to ogarniemy, pójdziemy do pracki i słuchajcie, zobaczymy, czy Erika nam urodzi sama, czy będziemy musieli, nie wiem, wrócimy i dopiero zacznie rodzić, czy co ona zrobi. Co do Rossa, to on ma mieć urodziny, więc ja myślę, że my zrobimy po prostu takie przyjęcie jakieś w domu. Może sobie zaprosimy właśnie Robina, Jamariego, Maryśkę i Luisa. Pokaż, czy ty tutaj sobie zbierasz sobie. Zrób to tak, proszę cię, bardziej szybciej. Dasz radę to zrobić szybciej? Nie rozmawiaj z nikim. Bo za chwilę będzie, wiecie, już wiem, że tutaj się klika i się zaznacza i można ładnie sprzedać, już wiem, już się nauczyłem, obiecuję, bo w poprzednim odcinku nie wiedziałem. Brakuje nam jeszcze 1000, niecały. Możemy jeszcze, powiem wam, rozmnożyć szybko żaby. Sprzedamy, ojej, ta była 120, ta jest 120, lol. Dobra, zobaczymy, no sprzedajmy to, nie mogę tego sprzedać. Ty, Filip, idziesz do pracy. To czekajcie, jeszcze zatrzymię i dam, zrobimy tak, ta jest to 120, damy ją na chwilę Erice, damy rozmnażaj i co mamy tą za stówę? No trudno.
I damy tą żabę jeszcze młodemu. Młody rozmnażaj żabę. Też za stóweczkę, także no trudno, oddamy ją Filipowi z powrotem. I słuchajcie, co do Rossa, bo nie wiem, czy skończyłem, pewnie nie skończyłem. Musimy mu ogarnąć te umiejętności, więc ja mu kliknę, żeby on robił te klocki, bo z tego co pamiętam, to ma myślenie do zrobienia tak dokładnie, ma połowę myślenia i końcówka korzystania z nocnika. O! Mój Boże. I co teraz? Przecież Filip musi iść do pracy. To chyba wychodzi na to, że dzisiaj nie pójdziemy nim do pracy, w sensie razem z nim. O mój Boże, jest zimno. Tylko po prostu zrobimy to w jutrzejszym dniu, we wtorek. To czy ty możesz urodzić w szpitalu? Tak. Dołącz. Weź sobie właśnie Filipa i lecimy, zobaczymy, co to będzie za dziecko. Okej, jesteśmy znowu w szpitalu. Filip się przebrał do pracy, bo on miał iść do tej pracy, ale myślę, że nie pójdzie teraz, tylko pójdzie po prostu, jak już się dziecko urodzi, więc weź ty się przebierz w cokolwiek. Ty chodź tutaj, Erika, szybko, już jesteśmy doświadczeni. A ty nie byłaś naszą lekarką? Dlaczego jesteś teraz asystentką? Zgłoś się w recepcji, chodź Erika. To już żadna nowość, my już tu byliśmy, my już wiemy, co robić. O, chyba coś się ruszyło, chyba idziemy rodzić. Chodź tu, Filip, szybko. Tylko nie wiem, do którego pójdziemy, czy do tego, czy do tego. O, dzisiaj poród nam odbiera pan Logan. Zaraz zobaczymy, co to będzie za płeć. Chłopiec. No, słuchajcie, no trudno się mówi, nie ma dziewczynki, no ale mamy chłopca. I słuchajcie, dla chłopca przygotowałem imię, które podała mi Maja i jest to mianowicie Florian. I już wam mówię, że tak, istnieje takie imię w języku angielskim, sprawdziłem nawet kilkukrotnie na różnych stronach, także jest takie imię i mi się bardzo podoba, jest związane z kwiatami, także możemy chyba dalej kontynuować. Chciałem trochę tą dziewczynkę, tak szczerze wam powiem, no ale jak nie dziewczynka, no to trudno. Chłopiec też jestem zadowolony. Także z powrotem do domu, a Filip do pracy. Znaczy, słuchajcie, bo jesteśmy w domu, tyle że Filip ma, że jest w pracy, a stoi tutaj i ja nie mogę, wiecie, kliknąć na nic, on jest w pracy. <laughs> I nie wiem, co się zbagowało. Także, no, to szczerze wam powiem, że skoro jest w tej pracy, no to niech jest w tej pracy, może tu chodzić, gdzieś mi to tam obojętne, nie? Tylko żebyśmy dostali hajs później. Dobra, gdzie jest dziecko? Dziecko jest tutaj. Czekajcie, ja je przełożę szybko tutaj, żeby był Florian. Niech on sobie tutaj leży i od razu się nim zajmijmy. Nakarmmy go. No, nakarmmy go, przewińmy go, chociaż pewnie to jest niepotrzebne. Gawoszmy, kołyszmy, róbmy głupie miny. A co do... Co on tutaj ma? Niechciane rodzeństwo. No przestań, Ross, co ty w ogóle? Fajnie, będziesz miał brata. Zastanawiam się, nie, nie chcemy, mamy dziecko. Więc póki jesteśmy przy Rossie, to Ross, słuchajcie, coś tutaj... Dobra, czy ja mogę to wywalić do kosza na przykład? Mogę, dobra. Ross sobie tutaj szybko pójdzie robić te kształty. I ci nie narzekaj na brata. 4 godziny. No, za 4 godziny zapomnisz, że masz w ogóle rodzeństwo.
Sublini.
Kto tu tak gada? Dobra, także on sobie tu ogarnia tą umiejętność. Zobaczmy, ile mu będzie brakowało zaraz. On robi końcu...
Ona, Yashona Warig.
Ktoś tu gada!
Old Nav Yaban.
Kto tu tak gada? Nie no, kuźwa, czekajcie, bo nie dam rady, nie? Przecież ktoś tu cały czas napierdziela tak głośno mega, jakby był normalnie w moim domu tam w środku gdzieś, nie? I to nie żadny z nich.
Awavine.
Słyszycie to?
Zafis Awavine.
No, także Filip jest w pracy aktualnie, więc no co wam mogę powiedzieć, no i znowu gada, nie?
Kenathoy Vansi.
Nie dam rady.
Finna grow at a herb. Me.
Nie, ale już mam takie nerwy, że sobie nawet nie wyobrażacie. Dobra, mamy trzeci poziom. Dziecko jest w stanie tragicznym, ale słuchajcie, on chce siku, więc chodź szybko mu tu pomóż w tym siku, niech on to zrobi i może uda mu się wbić poziom. I on śmierdzi. No ale to go wykąpiemy zaraz. Tylko by było super, jakby on faktycznie wbił ten poziom. No zobaczymy zaraz. A ty chodzisz w tym szlafroku swoim, czy ty byś mogła się przebrać na na przykład, nie wiem, ten? Co się dzieje? Czemu ty się tak... Erika gorączkuje. Mam nadzieję, że ona nie umrze z tej gorączki. W ogóle, widzicie, ona ma tatuaż na plecach. Nie wiem, czy widzieliście. Też tutaj w tym jest taki rozmazany, ale on tak nie wygląda. Czy on wbije ten poziom? Pewnie nie. Słuchajcie, ja nawet na niego kliknąć nie mogę, nie? W sensie on jest teraz w pracy. Ale jak wróci o tej 19, to powinniśmy mieć na rachunki. Więc Erika, jak ty skończysz z nim tutaj, to chodź tutaj, wykąp go. Jamari nas dzisiaj prześladuje, dzwoni już chyba trzeci albo czwarty raz. No nie, nie wbił tego poziomu, no trudno. On jest głodny. Czy my mamy na przykład jedzonko tu jakieś? Nie mamy, ale możemy wyciągnąć z lodówy. A nie, bo on i tak pójdzie na dół. Dobra, to słuchajcie, to jak on się wykąpie, to wtedy dostanie żarcie. Wiecie co, ona jest chora. Ona jest chora, a my nie mamy leków chyba. Jeżeli to znowu będzie, że ona mi będzie tutaj jakaś, jak to się mówiło, oszołomiona przez to lekarstwo, to będzie mi przykro. Niech ona weźmie to lekarstwo lepiej. Zobaczmy, czy to zadziałało. Łagodzenie objawów, wyzdrowienie. Przedawkowanie lekarstw? Co? Młody, czy ty byłbyś tak łaskaw? Ach, ty jesteś głodny, Boże, czekajcie. Jedzenie. Chodź, ty sobie zjedz to. To zostaw, chodź tu. Zjedz sobie to. I ty chyba chcesz iść jeszcze spać już, nie? Dobra, więc to sobie pójdziemy zanieść do lodówki. Filip wrócił z pracy, chociaż był tu cały czas. Świetnie. Dobra, czy my mamy na rachunki, czy jeszcze nam brakuje? Brakuje. Brakuje nam dokładnie 2 simelonów. Czy możemy coś zebrać? Nie możemy nic zebrać, ale możemy rozmnożyć żabę. Hit. Dobra. I teraz możemy zapłacić za rachunki tak naprawdę, więc Erika, możesz zapłacić za rachunki. I zostanie nam tak naprawdę tyle co nic pieniędzy. Okej. 98 simoleonów, ale czekajcie, bo jeszcze rozmnożymy żabę. Ten kartony możemy sprzedać, co ona nie wiem skąd przytargała w ogóle. I możemy jeszcze, nie tutaj, tutaj. To możemy rozmnożyć jeszcze. I już mamy 350 prawie. Dobra.
Dziecko śpi. Czy dziecko zjadło w ogóle tą sałatkę? Bo coś mi się nie wydaje, bo chyba ją widziałem tutaj. On tego nie zjadł. Dobra, to nieważne. Ty możesz przyjść tutaj, wziąć to dziecko, kołysać, nakarmić od razu, bo zaraz pewnie zacznie beczeć. A ty, Filip, możesz... O, ktoś tutaj stoi pod drzwiami. Weź go, nie wiem, zaproś do środka i sobie poćwiczymy złośliwość, póki tutaj ktoś jest, no bo w sensie, wiecie. Jak się nadarza okazja, to to po prostu róbmy. A jeszcze chciałbym zobaczyć szybko tą aspirację. Czy to jest nasz ostatni poziom? Tak, to jest nasz ostatni poziom aspiracji tak naprawdę, słuchajcie. Ja jestem zachwycony, lol. Bo później będziemy w ogóle, wiecie, skupić się na przykład na zwykłej rozgrywce, nie będziemy musieli myśleć o tych umiejętnościach. A ja chciałbym, żeby on to zrobił przed wiekiem seniora. Myślę, że nawet nie wiem, czy dogramy do wieku seniora tutaj u niego w domu. W sensie, wiecie, no bo jak dorośnie nam Ross albo Florian, znaczy ten, to zaczniemy nową generację. No wiecie, tu po prostu poklikam jakieś złośliwe interakcje, żeby Filip po prostu wbił sobie jakiś tam procent tego poziomu, wiecie, złośliwości. No on dopiero jest na początku, a dziecko płacze, a Filip idzie spać. Nie ma takiej opcji nawet. Zmień brudną pieluszkę, karm z butelki, kołysz, podrzucaj, rozmawiaj, przytul. I wtedy będziesz mógł iść spać. Chociaż w sumie możecie, nie wiem, zrobić barabara z Eriką. Nie ma żadnego problemu. I słuchajcie, rano pójdziemy do pracy z Filipem. Filip, gdzie ty idziesz? Ty idziesz spać. No słyszymy się rano. Dobra, słuchajcie, jest godzina 6 rano. Oni powstawali wszyscy, bo dziecko zaczęło płakać, także już tutaj ich nie kładę z powrotem. Erika zrobi śniadanie. Oczywiście pasek jej się zbagował, jak zwykle to jest nic nowego u mnie, także pewnie będę musiał ją zresetować później. No ale zajmiemy się na razie tym, że Filip musi iść do pracy. Zobaczymy sobie, co tam słychać, bo nie byliśmy dawno w sumie. Słuchajcie, z tego co pamiętam, to my wysłaliśmy ostatnio jeden kryształ, ale chyba go już mamy. Tak, mamy go już. No to trudno, sprzedamy go. Okej, będziemy mieć pełne ręce roboty przy prowadzeniu ważnych eksperymentów, bla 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 bla, dobra, wiemy. Pada deszcz tutaj, a to z tego co pamiętam jest pustynia, no ale nie przyczepiajmy się do takich rzeczy. Chodź tutaj szybko, Filip. Co my musimy zrobić? Czekajcie, ja sobie zatrzymię. Poproś współpracownika o metal. Oni oczywiście są połówkami ciał, także nie przejmujemy się tym. Przyjazne, poproś o nie to. Przyjazne, poproś o metal. Także chodź tutaj, Filip, szybko. Eksperymentuj przy laboratorium chemicznym. Czy to jest laboratorium chemiczne? To jest laboratorium chemiczne, eksperymentuj. Pracuj nad wynalazkiem o nazwie antena satelitarna. Okej, więc sobie tutaj pracuj nad wynalazkiem, antena satelitarna, co my potrzebujemy? Dowolny pospolity metal, dowolny pospolity kryształ. Jesteśmy w tyłeczku troszkę, bo nie mamy nic takiego. Dobra, zaliczyło mu się to. Teraz Filip, niestety, ale musisz wyjść na zewnątrz. Jest trochę strasznie i pioruny są i w ogóle, ale po prostu musimy mieć do tego, żeby zrobić to. Dlatego szybko, Filip, zanim cię coś trafi.
Okej, czekajcie, ja zobaczę szybko, co jeszcze potrzebujemy, żeby pracować nad wynalazkiem. Mamy 2 metale i 1 kryształ. Słabo trochę. Kop tutaj, kop, kop. Zobaczymy. Cash, jeszcze zobaczę szybko, co tutaj jest. Porozmawiaj z Simką o imieniu Arlene. To była ta blondynka, z tego co pamiętam. Czy my ją tu znajdziemy? Przyjazne. Rozmawiaj. Tak, to jest ona, dobra. Szybko, Filip, chodź, bo nam się czas skończy zaraz. Ty nie zrobiłeś prawie nic. Poprośmy ją o kryształ, bo mamy takie zadanie. Dobrze, plotkuj o im współpracownikach z Simką Arlena. Tylko że zanim ja ją znajdę, czy to jest ona? Przyjazne. Czy to jest ona? To nie jest ona, to jest Naoki znowu. Gdzie jest ta Arlena? Chodź tu z nią poplotkować. Błagam, czy możesz to zrobić? Erika dostała awans. Kryształ potrzebujemy pospolity. Czy ona nam da kryształ, jak my ją poprosimy, czy... Okej. Pracujemy teraz tak naprawdę nad tym wynalazkiem, ale powiem wam, że nie zdążymy nawet, bo zaraz kończy się praca. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy w domu. Filip jest w stanie, no całkiem niezłym. Powiedzmy, że potrzebuje szybko do łazienki. Chodźmy szybko wziąć prysznic. Erika w sumie dostała awans, więc ona jest pewnie mega zadowolona. 5. poziom i mamy też coś tutaj do roboty. Także pójdziemy sobie na górę, bo ona tam kończyła tą gitarę. W sensie widziałem, że poziom miała całkiem spoko i ona jest głodna troszkę, ale to później sobie weźmie po prostu jakieś resztki. 4. poziom poruszania się. Okej. Także niech on go weźmie, niech on go posadzi tutaj na tej toalecie. Może coś z tego będzie, zobaczymy. Czy uda się wbić jakiś poziom, jak ci idzie. Czy ty wbiłaś ten punkt? Tak, chyba wbiłaś, nie? Tak, wbiłaś, więc idź sobie szybko zjedz. Umiejętności literackie, dobrze, czyli przyjdziesz sobie tutaj i napisz i ćwicz umiejętności literackie. Młody nauczył się 3. poziomu, super, świetnie, genialnie. 3. poziom korzystania z nocnika. No niestety nie uda nam się raczej wbić pozostałych tych punktów. Niestety, no trudno, mamy chociaż korzystanie z nocnika, więc niech on sobie skorzysta. Czemu ty przyszłaś jeść tutaj? Czy ty mógłbyś na przykład nauczyć majsterkowania i wziąć to naprawić? Byłoby ekstra, bo mi się nie chce wydawać pieniędzy znowu na zepsuty sprzęt. I jak ogarniesz to, że to się zepsuło, to będziesz mógł iść spać. Dziecko płacze, Erika, Erika, Erika skończy. 4. poziom jest, dobra. Boże, easy, gituwa. Erika, ty to jesteś, kurde, bardziej ogarnięta niż Filip tak naprawdę. Jak ci idzie? Filip naprawił, patrzcie go, ale nie wytarł tego. No dobra, trudno. Młody sobie zjadł i tak naprawdę on w sumie Nie chcę iść jeszcze spać, ale myślę, że on może iść. W sensie, no co, jest godzina pierwsza w nocy. On sobie pójdzie spać, obudzi się rano i słuchajcie, mamy bodajże urodziny. Tak, mamy urodziny. Czekajcie, czy my mamy potrójne urodziny? Mamy potrójne urodziny. No dobra, to słuchajcie, ja myślę, że możemy zorganizować przyjęcie. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. Czy ty wstałaś, Erika? Tak, ty wstałaś. Okej, i ty jesteś też trochę głodna, ale słuchaj, ja cię bardzo proszę, żebyś ty... Kurczę, nie no, teraz tego nie zrobimy. Czy ty idziesz do pracy? Ty idziesz do pracy. Nie wiem trochę, jak to rozegrać. Dajcie mi chwilę, ja się muszę zastanowić. Okej, kochani, no więc przemyślałem trochę sprawę i tak naprawdę wszystkie plany się posypały, bo plan z przyjęciem się posypał dlatego, że słuchajcie, Filip pracuje do 19. On ma niby 6 dni wolnego, ale ja bym chciał, żeby on poszedł do pracy, bo no nie ukrywam, zależy mi na tym, żebyśmy popchnęli tą karierę do przodu. A jeżeli on nie pójdzie do pracy, no to wiecie, dostanie tylko swoją standardową wypłatę, a pasek się nie podniesie. Dlatego on pójdzie do pracy, jemu się w ogóle ten pasek już buzuje. Z tego co widziałem, to właśnie Rossowi się jeszcze nie buzuje. Także on sobie pójdzie do tej pracy i wróci o 19 i wtedy spróbujemy zrobić takie po prostu urodziny, że zaproszę po prostu telefonem tamtego Robina z jego mężem, Jamarim i no nie wiem, czy dzieci przyjdą, w sensie, czy jestem w stanie w ogóle zaprosić dzieci, no pewnie nie. No i pomysł z ogrodem tam też nie wypali, bo będzie padać. Dlatego sobie darujemy, więc jeżeli się uda, mam nadzieję, że się uda, to zrobimy po prostu im wszystkim trzem urodziny, wiecie, w koło 20, nawet może przed 20. Więc dzisiaj po prostu będzie dzień Eriki, spróbujemy jeszcze podbić umiejętności Rossowi trochę. No gdzie, no Florian, no to Florian, no to Florian sobie będzie po prostu leżał i postaramy się też nim zająć, jak będzie potrzebował. No a co do Eriki, no to ona w sumie zrobiła, co miała zrobić do pracy. Ona również idzie na 16 i wraca o 21. To ona sobie weźmie po prostu dzień wolny urlopu. No bo jej ta kariera tak naprawdę nie jest potrzebna, żeby ten, a pieniążki sobie dostaniemy tak czy siak. Więc ona sobie zadzwoni, weź dzień wolny, ona sobie weźmie ten dzień wolny i ona, słuchajcie, przygotuje tort. Mam nadzieję, że jeden wystarczy, że mi nie zgarną go, w sensie, wiecie. On se jeszcze śpi, dziecko zaczęło płakać, więc zmieńmy mu brudną pieluszkę, karmimy go z butelki, przytulmy go. Młody też w sumie może wstać. Czy ty możesz już samodzielnie korzystać? Możesz, Boże, idealnie. A, okej. No wyślij go w pojedynkę. Ross, skoro o tobie mowa, to ty co chodź tu, se weź, rozmawiaj z tym miśkiem kilka razy, ci kliknę, żebyś se porozmawiał. Może wbijesz piąty poziom komunikacji, kto wie, kto wie. Piąty poziom komunikacji. Co do pokoju tego młodego, to słuchajcie, będę musiał tutaj, wiecie, coś na razie skleić z tego pomieszczenia, tak, wiecie, jakieś podstawowe rzeczy i ja się po prostu tym zajmę. Nie wiem, czy między odcinkami sobie po prostu mu umebluję ten jakoś pokój. Trochę go może powiększę, bo widzicie, Ross ma bardzo duży ten pokój tak naprawdę. I co w ogóle do kolorów Floriana, to tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co zrobić. Czy go też pakować w czerwień, czy co? No chyba tak, no bo nie wiemy tak naprawdę, kto będzie dziedzicem i też nie wiem, czy wybiorę go sam, czy po prostu wy mi pomożecie zdecydować, czy będzie jakaś ankietka może, no zobaczymy. Oni i tak myślę, że będziemy dopiero decydować, tak nawet nie, że decydować ostatecznie, ale tak przymierzać się, czy nie będziemy dopiero, jak oni będą obydwoje w wieku, nie wiem, koło nastoletnim, nie? Tak żebyśmy zobaczyli też, jak wyglądają. No zobaczymy. Pamiętam, że Filip ma w wyposażeniu kryształy i będziemy musieli je, wiecie, wysłać do geologii i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Widziałem, że tam mamy coś, jakiś kamień mega rzadki, czy coś w tym stylu, metal, więc mam nadzieję, że coś z tego będziemy mieli, wiecie, jakiś pierwiastek. I też zastanawiam się, bo wiecie co, tutaj jest niewystarczająca ilość miejsc na te pierwiastki, brakuje jednego miejsca, nie? Bo tam dochodzi jeden pierwiastek właśnie w Witaj w pracy. I nie wiem, czy też go będziemy szukać, czy po prostu sobie darujemy, także to wszystko zobaczymy jeszcze. Ross być może wbije czwarty poziom, ale wiecie co, nie wierzę w to, że wbije piąty przed 19, jak wróci Filip. Okej, czwarty poziom umiejętności myślenia. Tak naprawdę to chyba by było na tyle, ile my jesteśmy w stanie sobie tutaj ogarnąć tych punktów. Erika, bądź tak bardzo cię proszę łaskawa i upiecz tort. Damy sobie tutaj świeczki, żeby nam nikt nie dotknął tego tortu. Najpierw na pewno postarzymy Floriana, później może postarzymy właśnie Filipa, a na koniec postarzymy Rossa. Wrócił. Boże, Penny przyszła, ale ekstra. Zaproś ją do środka. I słuchajcie, ja od razu tak. Pójdziemy na górę. Filip, czy ty byś mógł to zrobić? Postarz Floriana. Jamari chce przyjść, niech przyjdzie. Bo już dzwoni nie wiem, który dzień z rzędu. Postarzmy tego Floriana. Pięknie. Wylosujmy mu przylepa. Niech będzie przylepa. Dobra, mamy tego Floriana. No na razie, no wiecie jak jest. No na razie nic nie widać, dlatego słuchaj, zostaw tego Floriana już. Weźmiemy sobie od razu, otworzymy lodóweczkę. Połóżmy ten tort tutaj. Dmuchnij świeczki, Filip. Boże, to jest, wiecie, jaki to jest moment? To jest już moment, kiedy on już będzie dorosłym. To jest hit, szok. Dobra, Filip. Przekręcanko. Filip zmienił grupę wiekową. I tak naprawdę nie zmienił się prawie w ogóle, ale wiecie jak jest. Dobra, od razu dodaj świeczki, nawet nie dotykaj tego tortu. Poproszę o pomoc. A Filipa możemy wziąć. Wstawaj, młody. Zróbmy to. Kolejne urodzinki. Oczywiście, wiecie, pójdę sobie do kasa, wszystko załatwię też. On się tu nam przekręci. Ross rozwinął swoje umiejętności na tyle, że zyskał cechę bonusową. Obejrzyj wszystkie bla bla bla. Okej. I tutaj nam sugerują, że motoryczne, albo społeczne, albo umysłowe, więc tak naprawdę każde z tych trzech. Dobra, także ja sobie szybko obczaję, jakie on musi mieć cechy do przyszłej generacji. Dobra, słuchajcie, nie nagrałem tego niestety, ale dobrze, że ogarnąłem to teraz, nie? Słuchajcie, dałem mu cechę porywczy, bo taką musi mieć i dałem mu aspirację łobuziaka, także słuchajcie, ogarnę ich teraz szybko w kasie, bo są kompletnie, wiecie, randomowi totalnie. I słuchajcie, będziemy tak naprawdę kończyć, także szybko wchodzę do kasa, ogarniam, co mam ogarnąć. Słyszymy się za chwilę. Okej, kochani, ja właśnie skończyłem robi tutaj w kasie. No i tak jak możecie zobaczyć, Rossowi zostawiłem oczywiście nie ma rzęs. Nie wiem dlaczego. No usunęły się. W każdym razie zostawiłem, dodam mu później, ustawiłem mu właśnie te z powrotem włosy. Moim zdaniem wygląda strasznie uroczo. W sensie, no cute, nie? Zrobiłem takie, nie wiem, w sensie wiecie, takie joggery totalne, wszystko obwisłe, takie oversize, o tak to nazwijmy, oversize. Nie dawałem mu drugiego stroju, bo tak naprawdę przyznam wam się szczerze, że ja nie mam praktycznie modów dla dzieci. Ja będę musiał iść na jakiś shopping zakupowy, iść pościągać jakieś rzeczy, także no niestety jak na razie będzie miał tylko to. Tutaj ma taki jakiś zwykły garniak, tutaj jest sportowy zwykły, do snu, na imprezę, do pływania, na ciepłą pogodę, na zimną pogodę. Co do małego Floriana, to wygląda on w ten sposób. Oczywiście też zniknęły mu rzęsy, ale to później naprawię. Postanowiłem, że dam mu takie krótsze włosy, skoro właśnie Ross ma dłuższe. Florian ma brązowe oczy po Erice, natomiast Ross ma niebieskie po Filipie. No i w sumie, no co wam mogę jeszcze powiedzieć? Co do wyglądu, no to ustawiłem mu dwa stroje. Tutaj oczywiście też mam problemy ze znalezieniem czerwonych już rzeczy, bo większość dostał Ross, jak był mały. Dlatego tutaj ma tylko taki mały akcencik z frytek z maka, a tutaj ma po prostu taki właśnie byczek, to jest byk, no jakieś logo gangsterskie. <laughs> Także dalej tutaj ma po prostu taki strój. On ma w ogóle ten sam garnitur tutaj i tutaj, tak jak miał właśnie Ross, tylko że on ma czarny, a Ross miał czerwony. Tutaj ma taką zwykłą piżamkę, tutaj ma do pływania, tutaj ma na ciepłą pogodę, na zimną pogodę. No i w sumie to chyba byłoby na tyle, tak mi się wydaje. Więc słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. W przyszłym odcinku planuję ślub, ale też nie wiem, jak z tym wyjdzie. Zobaczymy, czy uda mi się to jakoś zorganizować. Też wszystko zależy, wiecie, od simsowej pogody, od takich rzeczy, dlatego ja będę musiał szybko to obczaić. No jeżeli nie ślub, no to zrobimy coś innego. Filip już jest dorosły, to jest w ogóle hit nad hity. Jestem w szoku totalnie, że już jesteśmy na tym etapie, a to dopiero 9. odcinek. Także jeszcze raz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i słyszymy się w następnym odcinku. Także pa!